Mogliście się już w ogóle doczekać tego pierwszego meczu?
No tak, myślę, że, że same treningi, sparingi nie, wystarcz, nie wystarczają żadnemu piłkarzowi e, i chcieliśmy już, już ten mecz zagrać. No i fajnie, że udało się, się tak dobrze zacząć.
Modziu strzelił kastę, ty strzeliłeś kastę, no pamiętasz, co mówiłeś mi ostatnio w wywiadzie, że Modziu na dziesiątce to nie, nie, w ogóle nie może, a zmienił przecież Filipa i chyba wszedł na tą dziesiątkę, prawda?
Nie, Modziu biegał, biegał gdzieś tam w środku i przypadkiem się znalazł tam i nie, i Modziu, wiesz, Modziu, nie no, <laughs> Modziu, Modziu jest kozak. Ja ci mówiłem w poprzednim wywiadzie, że Modziu to jest kozak i Modziu będzie top, top, top player i Modziu dzisiaj pokazał, że wchodzi na lewą, przyjmuje słabszą, żebyście wiedzieli, że Modzia lewa jest słabsza, bo nie było widać, ale no uderzył tak, że, że to hit. No ja jestem, ogólnie ja jestem w ciężkim szoku dalej, że ja strzeliłem tą pierwszą, którą tak chciałem i to jest taki moment, wiesz, wzruszenia, jeszcze miałem, Józio mi podał, Skrzypa był na ławce, wszedł Modziu, dał taką kasę też, no i ciężko mi się wysłowić, ale
Ale w ogóle powiem ci, że Modzia brama chyba ładniejsza, co? Ale pokarał cię, pokarał cię strasznie.
moja nie podjeżdża w ogóle, ale na mój, mój status, wiesz, mój, mój status jest taki ważny dla mnie, że wiesz, ale no Modzia też, bo Modzia to jest pierwsza, jeszcze pierwsza w Ekstraklasie, pierwsza dla Lecha, pierwsza dla Bułgarskiej. No Modziu ma najlepiej dzisiaj, nie? Modzia, trzeba by się jej...
Pamiętasz, do kogo pobiegłeś po bramie swojej?
Do Skrzypy.
Od razu, nie? Przed to.
Od razu, gaz do Skrzypy.
A szukałeś go i on cię też szukał, nie?
Tak, gaz do Skrzypy od razu, tak.
A w ogóle tak powiedz, Pucha, jakie to uczucie? Tak już...
No nie wiem, ja nie wiem, bo ja na ten moment, kiedy strzeliłem i pobiegłem do Skrzypy i byłem wyłączony totalnie. Ja nie pamiętam nic, nie pamiętam, bo, bo jeszcze mi mówili, że fajnie jak strzeli, wiesz, że Tymoteusz Puchacz, a ja nie słyszałem tego, ja byłem tak wyłączony, że nie słyszałem tego.
I powiedz tak już na sam koniec, jak oceniasz drużynę Rakowa? Bo trzeba powiedzieć, że solidny zespół.
Dobrze, yy, wiesz co, ja jestem ogólnie fanem Rakowa, takim, że, że zbudowali fajną filozofię w pierwszej lidze, weszli do Ekstraklasy i kontynuują to dalej. Yy, mają fajny, fajny, fajny pomysł na grę i to realizują. Yy, dobrze stoją w obronie, yy, mają wysokich, wysokich z przodu, mają wysokich z tyłu, stałe fragmenty mają dobre, mają pomysł na grę i go realizują, tak? I, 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 i myślę, że gdyby im trochę sił nie zabrakło, to te przestrzenie, które się wytworzyły przez to, że nie mieli sił, by może ich nie było, ale no, że sił im zabrakło, bo stali naprawdę nisko w defensywie, no to my to wykorzystaliśmy. No i trzy bramki dostaliśmy wzięli.
Dzięki bardzo. Puszka powiedział, że twoja słabsza, bo jego ładniejsza.
Jego ładniejsza? No nie, no ale to on też musi wziąć pod uwagę, że ja lewą, on by prawą, prawą nogą takie nie strzelił.
Nie, żartow- żartuję oczywiście. Powiedział, że bramka kozak, nie? I że w ogóle do tej pory nie wie, jak ty to strzeliłeś lewą nogą, nie?
Nie, no myślę, że, że no co, no co tu mogę powiedzieć, no bardzo ładna bramka, siadła, no po prostu. Dlatego ja się cieszę ze swojej bramki, cieszę się też z bramki Tymka, bo jednak oboje marzyliśmy o tym, żeby, żeby strzelić bramkę, udało się to w jednym meczu, dlatego no mówię, to co, to co my się cieszymy, to <laughs> no nie ma takich rzeczy, nie ma. Nie, no mówię, no my od zawsze praktycznie od czasu internatu się trzymamy razem i, i o takiej chwili marzyliśmy, marzyliśmy, żeby Zagrać razem w, w koszulce Lecha po prostu, później żeby zagrać razem na Bułgarskiej i żeby strzelić bramkę pierwszą przy Bułgarskiej. I póki co te marzenia małe udaje się spełnić i też, tak jak mówię, razem, razem tym bardziej się cieszymy, że udaje się to robić razem.
Na te kilkanaście minut, co wszedłeś, wszedłeś na pozycję numer dziesięć, prawda? Za Filipa. A kiedy ostatnio rozmawiałem z Puszką, powiedział, że nie, że Modziu to jest typowa ósemka na dziesiątce, też może zagrać, ale typowy numer osiem. Jak byś teraz mu odpowiedział?
Znaczy typowy numer osiem. No w Odrze dużo grałem na dziesiątce, też na dziewiątce czasami, dlatego ja od zawsze powtarzałem, że dobrze się czuję na każdej pozycji w środku pola i, i wiadomo, ósemka to jest gdzieś może moja docelowa pozycja, ale mówię, jak wejdę na, na dziesiątkę czy nawet na szóstkę, to myślę, że, że też zagram dobrze.
That was a good start for the team, and, and for me personally, it was was nice to to get on the board in the first game, of course. And uh, yeah, I felt it was difficult at time as a striker today. I didn't get uh, I didn't get so much food, but uh, but yeah, it was was good with the penalty to get started and and the three points, so uh, very important.
Uh, I saw it was a lot of tough challenges between you and the strong and big guys, big defenders from the Raków. And uh, how you feel it from your perspective?
Yeah, he's a big fucker. <laughs> This the captain there. He's a he's a big fucker. But uh, yeah, it was uh, was some tough challenges, but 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 fair. And uh, yeah, I'm lucky we uh, we won the game.
And the situation with the penalty from your side?
I didn't see it again, but uh, as I said to the to the referee as, uh, also, I I can see the ball and I know I'm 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 first on the ball. I hit the ball and and then I, I get the punch, the Hulk the Hulk smash. Um, so, but as I, uh, I haven't seen it again, so so I can't answer. But for me, it felt like a, a penalty.
And the idea for the finish of penalty, it was a long time ago or just before the penalty?
No, it was just in a moment. Uh, yeah, I hit it.
Just a moment.
I hit it to the to the left last time, and uh, and yeah, and I I think maybe he saw the the penalties before, so yeah, I just put it easy in the middle, and uh, yeah, it's
And it's go. Czy ty tak w ogóle, jak reszta drużyny, nie mogliście się już doczekać tego początku sezonu?
Nie, powiem, że szybko to minęło, krótki jest okres przygotowawczy zimowy i powiem, że to mi bardzo pasuje, że mieliśmy tylko dziesięć dni obozu w Turcji i to akurat jest według mnie optymalne. A oczywiście, że chciałem jak, naj, jak najwcześniej wrócić do meczu Ekstraklasy, na to czekamy zawsze. Mogę powiedzieć, że dzisiaj czułem się bardzo dobrze.
To ogólnie fizycznie, motorycznie to wyglądało nieźle. <clears throat> Mam nadzieję, że utrzymamy to do końca sezonu.
Jak byś ocenił najbliższy mecz z Cracovią, bo macie pewne rachunki do wyrównania z nimi?
No, nie patrzymy tak, że mamy jakieś rachunki, sprawy z każdą drużyną, Lech ma jakieś rachunki, ale mogę powiedzieć, że podchodziłem bardzo poważnie do tej drużyny, e, zwłaszcza u siebie, to jest mocna drużyna, ale od poniedziałku zaczynamy przygotowanie. Trenerzy oczywiście, że pokażą, zrobią analizę, gdzie są mocne strony, słabe strony. No i zobaczymy.
Dzięki bardzo.
No, no.